Dobry wieczór, dobry wieczór, witam Was serdecznie. Dzisiaj taka niespodziewana, słuchajcie, transmisja na żywo, bo akurat no, robię pielęgnację wieczorną, to znaczy zmywam swój makijaż i chciałam Wam pokazać pełen, pewien masaż, masaż, który każda z Was może robić i każdy z Was. Masaż, słuchajcie, urządzeniem takim tortur, to jest takie urządzenie Lyapko z igłami, tak, masażer Lyapko. On jest dostępny zawsze, każda z Was może sobie go kupić. I chciałam pokazać w ogóle, jak wygląda zmywanie makijażu. Może to jest rzecz naturalna, ale może nie, niektóra z Was robi to źle. I zobaczcie, jak ja to wykonuję i przy okazji robię masaż. Także zostańcie do końca. Jeżeli jeszcze nie zrobiłyście wieczornej pielęgnacji, to zapraszam, zróbcie ją razem ze mną, a potem możemy się położyć, odpocząć, poczytać dobrą książkę, przygotować się na sen, na wieczór, aby rano z energią wstać i iść do naszej pracy, tak, i zająć się naszymi sprawami. Czyli na początek, słuchajcie, zawsze oczywiście wieczorem robimy sobie demakijaż, używamy jakichś bardzo dobrych preparatów. Ja akurat tutaj mam balsam do demakijażu i nakładam go na ręce. Nie używamy żadnych gąbek, żadnych wacików. Waciki jeszcze tak, bo to są jednorazowe, ale żadnych gąbek dziewczyny nie używajcie, bo one tam niestety e, mają dużo bakterii w sobie i potem twoja twarz może wyglądać nieciekawie, e, z tego względu, że nie możemy ich dokładnie wyczyścić. Dlatego teraz tak, na ręce i zaczynamy. Pierwsza zasada, dziewczyny, wszystko robimy do góry, ruchami okrężnymi. Czyścimy naszą twarz, tak? Czyścimy z demakijażu, zanieczyszczeń. Nawet jak nie używasz i nie robisz makijażu, to mm, musisz sobie, pamiętaj, wyczyścić twarz porządnie, wymyć tą buzię. I ja to robię, słuchajcie, wszystko rękami. Tak jak widzicie, od razu sobie masuję. Ta skóra już jest lekko pobudzona. Masuję sobie, tak. Oczywiście demakijaż oczu sobie róbcie. Ja akurat nie muszę takich rzeczy robić. Popatrzcie się, moczę ręce i myję sobie twarz, tak? Emulguję to całe moje mleczko, szyję, dekolt i zmywam. Ja zmywam to będąc Nachylona nad y, umywalką, ale tu mm, do tego, że jesteśmy tutaj na żywo, to po prostu użyję wacików. Wszystko dziewczyny do góry, do góry. Tutaj możemy sobie na dół wymyć. Zmieniamy stronę wacików i zmywamy całą twarz, tak? Dobrze. Moja twarz już jest oczyszczona. Używamy, pamiętajcie, zawsze czystego ręcznika do twarzy i nie wycieramy w ten sposób, że ruszamy całymi mięśniami i skórą, tylko delikatnie przykładamy czysty ręcznik do naszej twarzy, szyi. I teraz, co będziemy robić? Słuchajcie, ja teraz nałożę sobie tonik, tonik, tonik nawilżający i nic więcej na razie nie będę nakładała, czyli taki odżywczy tonik nakładam sobie, tak. Mhm. Poczekam troszeczkę, aż to wejdzie w moją skórę i teraz pobudzam sobie już delikatnie przez masaż węzły chłonne. Pobudzamy węzły chłonne przy obojczyku, przemasowujemy dziewczyny z tyłu, nasz kark, pod pachami, tak, pod pachami również. Pobudzamy nasze węzły chłonne, żeby limfa odeszła z naszej twarzy, szyi, dekoltu, żebyśmy wyglądały dobrze, żeby nasza twarz nie była opuchnięta. To o to chodzi. A również, jeżeli usuniemy toksyny, tak, z naszej twarzy, to będziemy się czuły lepiej, tak? Usuwamy również drobnoustroje, które gdzieś tam znajdują się właśnie w tej złej przemiany materii, która właśnie dochodzi do układu limfatycznego. To powinno wszystko zostać, słuchajcie, usunięte przez nasze węzły chłonne do nerek, a z nerek to po prostu wydalamy. Moja twarz jest gotowa. Biorę sobie narzędzie tortur. Słuchajcie, to jest, to jest, tu są igiełki, bardzo jest ich dużo, drobne, cieniutkie igiełki, ale one nie są ostre na końcach, one są lekko takie zaokrąglone, dlatego że to urządzenie nie ma na celu przebicie naszej tkanki, tak, naszej skóry. To nie jest mikrodermabrazja, to jest roller, który działa pobudzająco na naszą skórę, dotlenia, odżywia, pobudza kolagen i elastynę, tak, do produkcji. Bo zobaczcie za chwilę, jaka moja twarz i mój dekolt będą czerwone. Słuchajcie, zaczynam sobie od dekoltu.
I zawsze robisz takie ruchy, żeby ciebie to po prostu nie bolało. Nie naciskasz. Jeżeli jesteś bardziej odporna, to możesz sobie mocniej naciskać, a jeżeli czujesz dyskomfort, to naciskasz po prostu lekko. Jedziemy w jedną stronę, tak, około minuty na każdą stronę, albo więcej, jeżeli tam chcesz. Teraz nie mamy czasu na to, no to będę robiła w miarę trochę krócej. Tak. I teraz w jedną stronę było do góry, a teraz poziomo, tak? Poziomo. Skupiamy się na tych częściach naszego ciała, które po prostu nam przeszkadzają, w których widzimy, w których widzimy e, zmiany, tak? Zmiany spowodowane czasem, czyli jakieś zmarszczki, jakieś, mm, wiecie, niedoskonałości. I to nad tym wszystkim dłużej pracujemy. Pamiętajcie o tym, że zmarszczki, które widzicie na swoim ciele, tworzą się przez lata. To nie jest rzecz, która się zrobiła wczoraj. Dobrze, jeszcze tutaj ja mam na przykład takie zmarszczki na środku, ponieważ śpię na boku i wtedy, że mam biust w miarę obfity, wtedy po prostu ta skóra mi się tutaj marszczy, dlatego tutaj się skupiam na tym miejscu. Widzicie już, jakie mam czerwone? Jaką mam czerwoną skórę? Dobra. Przechodzimy do szyi. Przechodzimy do szyi, opracowujemy również tu z tyłu szyję, nasz kark, że zmienię rękę, nasz kark, druga strona. Pamiętajcie o tym, że naturalna pielęgnacja jest rzeczą rewelacyjną, że nie trzeba od razu e, wchodzić na inwazyjne zabiegi. Spróbujcie naturalnych terapii, jak masaże, gimnastyka, czyli generalnie joga twarzy. Jest to rzecz nierewelacyjna i naprawdę widać efekty. Jeżeli chcecie się przekonać, jak to wygląda, zaglądnijcie na mój profil. Tam czasami w różnych postach udostępniam to, jak wyglądałam pięć lat temu, sześć lat temu, a jak wyglądam teraz. Mam obecnie pięćdziesiąt sześć lat i w ogóle się nie czuję na ten wiek, zresztą nikt się nie powinien czuć źle, obojętnie w którym wieku by był, bo to też zależy od naszej głowy, od naszego umysłu, ale miło by nam było, dziewczyny i chłopaki, patrząc w lusterko, uśmiechać się do siebie. Uśmiechać się do siebie i nie widzieć opadających chomiczków tutaj, tak, drugiego podbródka, zmarszczek, zmarszczek na czole. To wszystko można wypracować. Można zacząć od masażera Liatko. Słuchajcie, przechodzimy tutaj do, pod nasz owal.
aby pobudzić, tak, tu wszystko, tą całą limfę. Bardzo często obrzęk, słuchajcie, tutaj pod naszą brodą, to niekoniecznie jest tłuszcz, to jest właśnie limfa, która się tam nam gromadzi. Poprzez zaburzoną pracę, poprzez zapchane węzły chłonne, poprzez przykurcze, które mamy, bo nasze mięśnie, nasze tkanki z wiekiem, e, ze stresem, który mamy, są po prostu przykurczone. I to powoduje niedotlenienie, e, nieodżywienie naszych tkanek, a to skutkuje właśnie wyglądem troszeczkę starszym naszej twarzy, czy tam naszej tkanek. Przechodzimy dalej. Jeżeli macie tu problemy na przykład z chomiczkami, to nie, zacika-, nie zaciskając zębów, masujemy. Ja jestem trochę wrażliwa i ja to czuję. Niektóre osoby może nie będą tego czuły tak bardzo, ale to jest, skóra się do tego może przyzwyczaić. Także próbujcie, dziewczyny, próbujcie, ja różnych metod używam. Moje dłonie to jest skarb, bo to jest cudowne, gimnastyka twarzy jest cudowna, ale zawsze możemy się wspomóc różnymi przyborami, przyrządami, tak? I ja w tym momencie mam wałek Lyapko z kolcami. Dobrze, tutaj przy kurzych łapkach, bo tutaj akurat to jest mój problem, przez lata uśmiechania się, złego uśmiechania, niestety te kurze łapki mam, a jeszcze Wam zdradzę tajemnicę, że kurze łapki najtrudniej usunąć. Dlatego jeżeli ktoś Wam powie, że usuwamy, usuniemy na pewno te kurze łapki, to niekoniecznie jest to prawda. Kurze łapki najtrudniej usunąć, jedynie możecie usunąć botoks, ale nie polecam, to zresztą Twój wybór, albo po prostu masaże, ćwiczenia, które spłycą już zaistniałe zmarszczki. Przejdziemy do lwiej zmarszczki. O, czoło czuję. Takim masażerem, słuchajcie, możecie również masować włosy i głowę, ale czasami są takie większe, to, to się bardziej nadaje. Te małe to są, które ja mam akurat, to są do twarzy idealne. Słuchajcie, nie wiem, czy widać, ale ja już jestem czerwona cała. Tak. Usta. I jeszcze te miejsca, które po prostu Wam najbardziej przeszkadzają, gdzie widzicie zmiany, czyli marionetki, drugi podbródek, tutaj owal, tutaj się możecie zatrzymać dłużej po prostu. Ta skóra się ujędrni, lwia zmarszczka. Tylko pamiętajcie, masaże super, wszystko działa, gimnastyka, ale musimy pozbyć się tych nawyków, tych nawyków, które nam powodują wieczne skurcz mięśni i pogłębianie już istniejących zmarszczek. Dobrze, mnie wystarczy na ten moment. I teraz tak, dziewczyny, akurat sobie nie wzięłam. Możecie poczekać chwileczkę, moment.
I teraz, dziewczyny, nakładacie na twarz coś bogatego, jakąś substancję, krem, co tam macie w domu, coś, co ma bardzo dużo wartości. Ja używam olejek odmładzający, który ma w sobie pięć surowych olei, olej awokado, olej z nasion chia, olej z e, macerat z marchwi, olej z pestek e, z dzikiej róży. I zobaczcie, jaki to jest piękny kolor. I to jest tak bogaty olejek, który jest naturalny. Słuchajcie, ja go w ogóle nie muszę zmywać, nawet jak używam go do masażu. I teraz na tą moją pobudzoną skórę nakładacie sobie, jakbyście to robiły. Ja nakładam teraz ten olejek bardzo bogaty na szyję, do góry. I teraz ta moja skóra po prostu pije, pije ten olejek, pije te substancje odżywcze, te produkty, które wspierają moją skórę w odnowie, ujędrniają, nawilżają. Czoło. Dobrze. Może nie róbcie tego, ja jeszcze spać nie idę, ale pamiętajcie o jednej zasadzie, że jeżeli będziecie sobie robiły masaż twarzy, to dwie godziny przed spaniem. Nie, nie później, z tego względu, że pobudzamy limfę do pracy, tak? Pobudzamy limfę, która jest tak jakby zastała w naszych różnych częściach twarzy. Pobudzamy właśnie przez ten masaż, przez pobudzanie węzłów chłonnych. I jak się zrobiło sobie taki masaż i się za chwilę by położyła do spania, do łóżka, to rano wstałabym z opuchnięciami pod oczami. Wiem, że tak działa, bo czasami się niestety tak zdarzyło, bo ja kocham masaże i po prostu e, czasami jak się kładę wieczorem spać i robię wieczorną pielęgnację, to jakiś tam delikatny masaż zawsze zrobię i potem patrzę rano i mówię, kurczę, no jednak ta limfa gdzieś tam się zatrzymała. A dlaczego? Bo limfa lubi ruch. Pompą do limfy, do układu limfatycznego, czyli usuwanie tych naszych zastojów, jest ruch, czyli praca naszych mięśni. A jak my zrobimy, pobudzimy się teraz, tak, tak ja teraz zrobiłam, pobudziłam te mięśnie i bym się teraz położyła do spania, to na pewno bym się obudziła napuchnięta, dlatego że kładąc się, nasze mięśnie nie pracują, tak, jest spoczynek i ta limfa nie ma jak odpłynąć. Dlatego jeszcze się nie kładę, jeszcze zrobię sobie parę czynności tutaj w domu. Życzę Wam cudownego wieczoru.
Oglądajcie, czerpcie z mojej wiedzy, korzystajcie z naturalnych technik, z jogi twarzy, polecajcie znajomym, próbujcie sami, zobaczycie efekty na pewno. Daje nam to, oprócz tego, że wyglądamy lepiej, daje nam to dużo energii, daje nam to świetny nastrój, ale również zdrowie. Zdrowie wiecie, że jest najważniejsze, a pobudzając całą twarz, pobudzamy różne punkty akupresorowe, które są połączone z naszym ciałem i się czujemy po prostu doskonale. Doskonale się czujemy. Życzę dobrej nocy i zasubskrybujcie mój kanał, polecajcie, zaobserwujcie, zapiszcie na później. Dobrej nocy. Jeszcze się na pewno spotkamy nie raz. Teraz mam problemy jakieś tam techniczne z Facebookiem, dlatego jak nagrywam live'y, to się pokazują, a jak daję posty, to czasami ich nie widać. Dlatego robię takie niezapowiedziane różne transmisje. Zostawcie jakieś serducho, jak Wam się spodobało, jakiś komentarz, będzie mi bardzo miło. I do zobaczenia, może w realu, bo bardzo często jak jestem gdzieś w Polsce na jakichś wyjazdach, to mówicie, że mnie widzicie, piszecie do mnie, także jest mi bardzo miło w ogóle, że mnie poznajecie. To jest naprawdę niesamowite, bo nawet nie wiedziałam, że mm, tyle osób mnie obserwuje, że jak wyjeżdżam z Krakowa, to zawsze ktoś gdzieś tam mnie rozpozna. Także dziękuję bardzo, że jesteście, tworzycie świetną grupę cudownych ludzi. Pozdrawiam Was, jesteście kochani, jesteście kochane. Dobrej nocy.